Ziemia obiecana, najważniejszy film polski. Fenomenalne zdjęcia, znakomici polscy, znakomita muzyka, genialna muzyka, znakomite kostiumy. No, jeszcze zobaczyłem kino polskie, z którym pojechano do Ameryki, puszczono ten film Amerykanom, pokazano go w Moskwie, na całym świecie i ludzie siedzieli i nie wstydziłem się, że oglądają ten film, że to nie jest, że się ten kostium rozpruwa, że ten koń jest jakąś kabetą, którą pomalowali tylko na biało i udaje, że jest bardzo piękny, że to wszystko się zaraz zawali, że to są tylko zastawki, tylko myśmy mieli jeszcze tę łódź, w której można było, te wspaniałe pałace Poznańskiego i innych, gdzie można było ten film nagrać. No i Wajda z tego skorzystał i zrobił rzecz nadzwyczajną, znaczy pokazał fragment, z którego myśmy się wszyscy ukształtowali.
Słyszałem, że zakładasz fabrykę.
Ja nie mam czasu, powiedziałem, że nie mam czasu.
Co? Wełna, bawełna?
Ach, wiadomo, co dzisiaj będzie.
Tak, a pieniądz jest?
A jest więcej? Jest kredyt.
Genialność tego filmu polega na tym, że można ten film, jak ktoś mi powie, że najważniejszą postacią w tym filmie jest to, co grał Łapicki, powiem tak. Chociaż na ekranie jest jego minuta czy 2 minuty. Jak ktoś mi powie, że to, co grał Olbrychski, a jego jest 2 godziny, też. To jest film, każdy ma... Genialność tego filmu polega na tym, że bez żadnej z tych barw on już tak genialny by nie był. Więc i że Wajdzie udało się nie odpuścić na sekundę tego powietrza, które naładował w tym filmie. Każdemu dał zadanie na najwyższym poziomie. I ten każdy na tym najwyższym poziomie to zadanie realizuje. Także panie Andrzeju Wajda, bardzo panu dziękuję za to. Bez tego filmu całe polskie kino nie ma żadnego sensu.
Was gibt's Neues?
Robota, panie prezesie!
Gut. Ist was los? Tak cicho idzie fabryka dzisiaj.
Tak jak zwykle.